Jeśli chcesz zrobić dobre pierwsze wrażenie, masz na to całe 11 sekund. Według badań w tym czasie człowiek ocenia, czy nowo poznanej osobie warto zaufać i czy jest sympatyczna. Nieświadomie oceniamy ludzi, a zły osąd bardzo ciężko jest zmienić. W tym filmie dowiesz się, jak uniknąć niechcianego zaszufladkowania i zrobić pozytywne pierwsze wrażenie. Po pierwsze, zadbaj o schludny wygląd dostosowany do sytuacji. Gdy na pierwsze spotkanie do przyszłych teściów przyjdziesz w niewyprasowanych, brudnych ciuchach, nie licz, że u teścia nabijesz punkty, a teściowa witać cię będzie z otwartymi ramionami. Twoja dziewczyna też nie będzie piszczeć z zachwytu. Analogicznie do tego, na domówkę do znajomych nie pójdziesz wystrojony jak stróż Boże Ciało. Według badań osobom atrakcyjnym i zadbanym przypisuje się pozytywne cechy charakteru, więc warto dołożyć starań w tym zakresie. Po drugie, popracuj nad komunikacją niewerbalną. Eksperci od mowy ciała zalecają, aby unikać pozycji zamkniętych, czyli skrzyżowanych rąk, nóg. Także trzymanie przed sobą w dłoniach kartki, książki czy nawet torebki stwarza barierę i powoduje negatywny odbiór naszej osoby jako rozmówcy. Dla przełamania pierwszych lodów należy przyjąć postawę otwartą, wyrażającą przyjazne zamiary i pozytywny stosunek. Rozłożone ręce, widoczne wnętrze dłoni, stopa wysunięta w kierunku patrzącego oraz uśmiech to gwarancja pozytywnej oceny w oczach drugiej osoby. Idąc za ciosem, przy kolejnych spotkaniach możesz utrwalić tę opinię i użyć gestów przyjaźni, takich jak delikatne dotknięcie dłoni rozmówcy, poklepanie po ramieniu czy nienachalne pochylanie się w jego kierunku w trakcie rozmowy. Bardzo ważny jest także kontakt wzrokowy oraz szczery uśmiech, który z pewnością zmniejszy dystans. Po trzecie, bądź pewny siebie, ale nie arogancki. Oprócz kolejnych metod grania ciałem, takich jak wysunięcie podbródka, jak najmniejsza ilość mrugnięć podczas utrzymywania kontaktu wzrokowego, czy stabilna, prosta sylwetka, postaraj się być intrygujący i warty zapamiętania. Osobom, które potrafią odpowiednio i z taktem zażartować, aby rozładować sytuację, przypisywana jest pewność siebie i umiejętność poradzenia sobie w różnych okolicznościach. Pamiętaj, aby z dowcipów korzystać. Bezpiecznie jest też żartować na neutralne tematy, aby przypadkowo nie urazić drugiej osoby. Po czwarte, szanuj swojego rozmówcę. Nie zanudzaj go wyłącznie gadaniną na swój temat. Zadawaj pytania, kontynuuj rozpoczęte przez niego wątki, okaż zainteresowanie i chęć bliższego poznania. Na umówione spotkanie, zwłaszcza pierwsze, nie spóźniaj się. Może to zostać odebrane jako brak szacunku do poświęconego ci czasu i automatycznie zaszufladkować cię jako osobę niegodną zaufania. Lepiej wstań wcześniej, wyjedź zawczasu, aby uniknąć korków, a potrzebne rzeczy przygotuj dużo wcześniej. Także odpowiednie wysławianie się i używanie zwrotów grzecznościowych spowoduje, że zostaniesz odebrany jako człowiek elokwentny z dobrymi manierami. Używanie slangów, skrótów, anglojęzycznych wstawek nie jest wskazane na rozmowie o pracę, Czy podczas spotkania z klientem, choćby nie wiem jak wyluzowany się wydawał. Dodatkowo możesz poćwiczyć modulowanie własnego głosu. Podczas rozmów przez telefon czy na Skype'ie postaraj się, aby wydobywał się on z klatki piersiowej, a nie przez nos. Po piąte, ćwicz przed lustrem. Choć wydaje Ci się to obciachowe i niepotrzebne, to spróbuj stanąć przed lustrem i zainscenizować pierwszą rozmowę, stosując się do wskazówek z tego filmu. Przyjmij odpowiednią postawę ciała oraz mimikę, wypowiedz kilka zdań pewnym siebie tonem, nie wtrącając przy tym przerywników takich jak e, y, ym oraz szczerze się uśmiechnij. Pamiętaj, że weseli, pozytywnie nastawieni ludzie automatycznie mają lepszy start. Po więcej filmów zapraszamy na nasz kanał. Jeśli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj, klikając w czerwony przycisk pod filmem. Jeśli uważasz nasze wskazówki za pomocne lub używasz podobnych metod podczas pierwszego spotkania, daj kciuka w górę. Do zobaczenia w kolejnym filmie.